Walczyli i zginęli jak bohaterowie. W Zadwórzu na Ukrainie uczczono pamięć młodych lwowskich ochotników, którzy 17 sierpnia 1920 roku powstrzymywali kilkutysięczne oddziały bolszewickie. W nierównej walce zginęło 318 obrońców Zadwórza. Dziś w uroczystościach 99. rocznicy tych wydarzeń wzięli udział Polacy z Ukrainy i goście z Polski. Wśród nich Jan Józef Kasprzyk, szef Urzędu do Spraw Kombatantów. Relacja Beaty Wolańskiej.
Zadwórze to mała wieś na przedpolach Lwowa, która przeszła do historii za sprawą heroicznej obrony 17 sierpnia 1920 roku. Właśnie tutaj w pobliżu stacji kolejowej w Zadwórzu grupa ponad 300 ochotników, lwowskich licealistów i gimnazjalistów lwowskich Orląt stoczyła nierówną walkę z świetnie wyszkoloną i słynną konnicą Budionnego. Walka trwała 11 godzin, a obrońcy Zadwórza bronili się nawet wtedy, gdy zabrakło amunicji. I choć większość obrońców Zadwórza zginęła, udało im się coś, w co do dziś trudno uwierzyć. Zatrzymać doskonale wyszkolony oddział, który ostatecznie zrezygnował z udziału w walkach o Lwów.
To nie była regularna armia. To byli ci młodzi ludzie, którzy na co dzień uczęszczali do gimnazjów, studiowali na wyższych uczelniach, ale kiedy była potrzeba tutaj chwycenia za broń, to ich obecność była bardzo ważna.
Przez lata, gdy Kresy stały się częścią sowieckiego imperium, ta historia była mało znana, ale niezapomniana.
I nawet jak przejeżdżaliśmy tutaj koleją obok, to powiedzmy według tradycji to zawsze były takie sygnały dawane przez przejeżdżających tutaj, a my nie wiedzieliśmy komu, ponieważ sam kopiec nie był zaopatrzony o tablicę, o jakiś napis. Tylko już w późniejszych czasach umieszczono tą tablicę.
To Towarzystwo Opieki nad Polskimi Grobami Wojskowymi uporządkowało teren i zadbało o to, aby pamięć o Zadwórzu nie tylko zachować, ale popularyzować. Od niemal 30 lat co roku w sierpniu, w rocznicę wydarzeń sprzed 99 lat, przyjeżdżają tu kolejne już pokolenia Polaków.
Tu żołnierz polski, który ukochał Polskę ponad wszystko, tu ginął, tu jest jego krew. Tu ich leży 311 pod tym kurhanem, tych, którzy ukochali Polskę ponad wszystko.
Tradycyjnie już w Zadwórzu są też strzelcy.
Powinniśmy tu być i zachowywać pamięć o tym, co tutaj się stało i żeby po prostu nie zginęły te wydarzenia, że ta pamięć o tym miejscu i to robi niesamowite wrażenie.
W tym roku to właśnie oni wraz z szefem Urzędu do Spraw Kombatantów rozpoczęli rocznicowe obchody na lwowskim cmentarzu Orląt. Najpierw przed ocalałą częścią pomnika chwały, gdzie m.in. odczytano apel poległych i modlono się w intencji obrońców Lwowa i Zadwórza.
Potem złożono kwiaty na grobach tzw. Kwatery Zadwórzańskiej, gdzie pochowany jest kapitan Zajączkowski i pięciu innych oficerów, którzy bronili się do końca.
To była obrona cywilizacji łacińskiej przed antycywilizacją komunizmu. I ci młodzi chłopcy pod dowództwem kapitana Zajączkowskiego, którzy pod Zadwórzem bili się przez cały dzień, odpierając ataki bolszewickie, wiedzieli, że bronią cywilizacji łacińskiej, cywilizacji chrześcijańskiej.
Główna część obchodów odbyła się w Zadwórzu. W intencji obrońców polskich Termopili modlono się podczas rocznicowej mszy świętej. Zaraz potem pod pomnikiem ku czci poległych złożono kwiaty i zapalono znicze. W Zadwórzu byli też uczestnicy kolejnego już zadwórzańskiego rajdu pamięci, rowerzyści z całej Polski.
My tutaj chcemy w jakiś sposób upamiętnić ich, oddać im hołd, też poprzez swój trud.
W tym roku w rocznicowych uroczystościach wzięło udział kilkaset osób. Polacy z tej części Ukrainy, głównie z Lwowa, ale też goście z Polski, między innymi z Rzeszowa, Leżajska, Przemyśla, Jarosławia czy Sędziszowa Małopolskiego.